Hej, dzisiaj będzie chyba jeden z ciekawszych filmów na kanale, przynajmniej taką mam nadzieję, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o rozgrzewce. Powiem Wam wszystko, jak taka rozgrzewka powinna wyglądać, plus pokażę Wam ją, taką przykładową rozgrzewkę, która przy większości osób, większości osób się sprawdzi, więc nie będziemy przedłużać, tylko zaczniemy. Większość osób robi rozgrzewkę w ten sposób, że idzie sobie na bieżnię na pięć minut i później już idzie ćwiczyć. A tak naprawdę taka rozgrzewka no nie jest wystarczająca, przede wszystkim u osób, które tam mają jakieś przykurcze, jakieś problemy z pospinanymi mięśniami, więc fajnie jest zadbać o taką prawidłową rozgrzewkę. Rozgrzewka jest tak naprawdę taką prehabilitacją, czyli e, robieniem wszystkiego, żeby nie dopuścić do kontuzji, bo jeżeli puścicie taki nierozgrzany, nierozg- niezmobilizowany mięsień pod ciężary, bardzo łatwo można coś naderwać, coś zrobić źle i wtedy no, są dużo większe problemy i nie można ćwiczyć, no bo jak jest jakaś kontuzja, no to wykluczę się. Więc fajnie jest zadbać o taką prawidłową rozgrzewkę i ja Wam to dzisiaj pokażę, więc zaczniemy w ogóle jak taka, od tego, jak taka rozgrzewka powinna wyglądać. Ona powinna składać się z czterech części, czyli z e, takiej, z podbicia tętna, z przerolowania, stretchingu dynamicznego i tonizacji. Ja każdy ten etap omówię. I teraz zauważyłam, że chyba nie pokazałam Wam pierwszego etapu, czyli rozgrzania się, to znaczy podbicia tętna, ale to jak to może wyglądać. Możecie robić albo bieżnię, albo orbitrek, albo ergometr, albo jakieś um, pajacyki, tylko pamiętajcie, kolana idą na zewnątrz. Pajacyki czy jakieś podskoki, wyskoki, jakieś takie po prostu elementy z treningu, które pomogą Wam podnieść tętno. No i taka rozgrzewka ma przede wszystkim na celu zwiększenie elastyczności we włóknach kolagenowych i po prostu podniesienie temperatury ciała, tak? Czyli to jest to, co większość osób robi, idzie na bieżnię, rozgrzewa się i to jest właśnie pierwszy etap rozgrzewki. Teraz jak długo to robić, aż czujecie po prostu, że już jesteście rozgrzani. Później przechodzimy do przerolowania. To nie jest to samo co rolowanie, bo rolowanie to jest usuwanie punktów spustowych, a przerolowanie to jest uelastycznienie włókien mięśniowych i powięzi. No i oczywiście też przygotowanie układu nerwowego. I teraz jak to przerolowanie powinno wyglądać? Ja tutaj Wam pokazałam w sumie większość ćwiczeń, to znaczy większość um, sposobów na przerolowanie. I teraz zaczynamy oczywiście, tu mam wszystko zapisane, żeby nie zapomnieć, co Wam nagrywałam. Zaczynamy od łydki e, i jak to robimy? Kładziemy sobie jedną łydkę na e, rolkę, e, ręce są przy pośladkach, druga noga jest zgięta i teraz ym, zaczynacie to przerolowanie. Możecie robić to na raz, możecie robić to na dwa razy. Na dwa razy jest lepiej. Nie podnosicie tyłka nie wiadomo jak wysoko. On powinien delikatnie przejeżdżać po, um, po macie.
I tutaj przy przerolowaniu, przerolowaniu i tak dalej ważne jest o to, żeby nie spinać przerolowywanych mięśni, bo wtedy tracicie w ogóle sens przerolowania, to powinny być mięśnie, które nie są napięte, więc staracie się jak najbardziej je rozluźnić i po prostu przejeżdżać. Jeżeli w ogóle kiedykolwiek przy przerolowaniu czujecie ból, to znaczy, że macie pospinane te partie mięśniowe i fajnie byłoby albo porozbijać je, albo zauważyłam też, jeżeli robicie to regularnie, to po prostu ten ból z czasem ustępuje, więc robicie sobie łydkę, taki przejazd tak osiem dziesięć razy na stronę, później oczywiście zmieniacie na drugą nogę i później przechodzimy do czwórek, czyli do ud. I tutaj też kładziecie się na rolkę, schodzicie, zależy, możecie sobie zejść na łokcie, albo możecie trzymać na rękach, to już zależy od bólu. Jeżeli bardzo Was boli, to zacznijcie od pozycji na rękach, jeżeli mniej, no to możecie od razu zejść na łokcie i jedną nogę sobie uginacie, drugą właśnie robicie przerolowanie, zaczynacie od przyczepów i schodzicie niżej. I też gdzieś osiem dziesięć razy na stronę. Później mamy naprężacz powięzi szerokiej i tutaj dużo osób nie zgadza się z tym, żeby przerolowywać to po treningu, bo jeżeli zajedziecie za nisko, możecie zestabilizować kolano, ale dlatego ja Wam pokazuję, jak to zrobić, żeby tego nie robić. Mniej więcej tak do połowy uda to jest po prostu najbezpieczniej, żeby tutaj rozgrzać tą górną partię bardziej. I wtedy nie będzie problemu, czyli tutaj też schodzicie sobie na łokcie, jedną nogę przekręcacie do przodu i te, wtedy zamykacie biodro i dopiero wtedy sobie jeździcie. Takie e, robienie, że dwie, dwie nogi sobie leżą prosto na em, rolce, nie jest poprawne, nie powinno się tak robić, więc dajecie sobie tą jedną nogę, która nie jest przerolowywana, e, do przodu, zamykacie biodro i wtedy właśnie robicie to przerolowanie, e, oczywiście z obu stron. I jeszcze są przywodziciele i przywodziciele też możecie prze-, prze-, przerolowywać, oczywiście to też zależy, czy warto robić, czy nie. Ogólnie fajnie jest to robić, ale na przykład yy, kiedy ja pracowałam nad swoimi kolanami szpotawymi, to nie robiłam przywodzicieli yy, i tutaj też właśnie kładziecie się na yy, łokcie yy, i kładziecie się jedną nogę na rolkę, druga jest prosta i delikatnie przejeżdżacie. Później jeszcze możecie sobie przerolować plecy, tylko tutaj bardzo ważne jest trzymanie brzucha, nie możecie go puścić i nie możecie też zajechać za nisko, więc mniej więcej do odcinka piersiowego możecie robić to przerolowanie. I są dwie metody, najpierw możecie sobie przerolować najszerszy, chociaż nie, ja najpierw pokazałam y, środek, dobra, więc najpierw y, robicie takiego misiaczka, tak zawsze mówię misiaczka, czyli garbicie się i wtedy sobie przejeżdżacie, y, a drugą właśnie, drugim sposób, to znaczy to nie jest drugi sposób, y, kolejny mięsień, czyli najszerszy, robicie sobie szeroko, y, ręce zakładacie za głowę i mocno rozciągacie plecy.
I wtedy przerolowujecie sobie przede wszystkim najszerszy, tylko pamiętajcie tutaj proszę o brzuchu, on musi być trzymany, nie możecie go puścić, więc tu jest bardzo ważne. No i tak wygląda przerolowanie. Oczywiście są jeszcze inne partie mięśniowe, które można przerolowywać, ale to też już jest raczej temat na osobny film, jeżeli chcecie coś takiego, dajcie znać, ale to jest takie z tych różnych partii mięśniowych po prostu wybieram, które warto przerolować przy danej osobie, a które nie. No i teraz przechodzimy do stretchingu dynamicznego, czyli to jest praca przede wszystkim na taśmach anatomicznych i stretching dynamiczny wyróżnia się tym od stretchingu statycznego, że cały czas robimy jakiś ruch, czyli on jest dynamiczny. No i zaczynamy, niestety, więc to jest taki problem, czekajcie, bo ja tu mam dużo opisane, ale niestety nie znam nazwy tych ćwiczeń, dlatego też jest mi ciężko je po prostu nazwać. No i to pierwsze ćwiczenie ma na celu mobilizację stawu skokowo-goleniowego i otwieranie biodrowo-lędźwiowego. Jeszcze ja sobie tutaj dodałam jeszcze otwieranie klatki, bo też dużo osób ma w tym momencie problem z zamkniętą kartką, klatką i ze zgarbioną pozycją, więc to też fajnie się do tego nada. Czyli co robimy? Stajemy w tej pozycji, jak i widzimy. Najważniejsze, stopa jest cały, ta z przodu, cały czas jest na ziemi. Nie, choćby nie wiem co, ona ma być cały czas na ziemi, więc najlepiej w ogóle ściągnąć buty, żeby cały czas pilnować, czy ona jest na ziemi i dajecie najpierw kolano do przodu, później odginacie i wtedy właśnie pracujecie nad tą mobilizacją, mobilnością stawu skokowo-goleniowego. I teraz jeszcze odchylacie mocno klatkę, wracacie, wracacie z kolanem i do tyłu, no i tak też osiem dziesięć razy na stronę. Tutaj musicie właśnie pamiętać o tym, żeby jeszcze dawać biodro do przodu, żeby pracować nad tym biodrowo-lędźwiowym, e, więc to jest jedno z moich w ogóle ulubionych ćwiczeń, e, bo tak naprawdę pracujecie tutaj nad każdą partią, e, więc to jest bardzo fajne. Później W G S, czyli World's Greatest Stretch. Um, I tutaj dużo osób ma problem, żeby w ogóle, ja też miałam w ogóle na początku, to pięć razy oglądałam film, żeby w ogóle ogarnąć, gdzie mam jaką rękę trzymać, więc tutaj przypatrzcie się dobrze, jak to wygląda. No i tutaj y, mocno dajemy rękę do tyłu i otwieramy, wzrok idzie za ręką, która jest w górze. I tutaj też właśnie pracujemy mocno nad otwieraniem klatki i też osiem dziesięć na stronę. To jest bardzo fajne ćwiczenie, jeżeli na przykład ćwiczycie, robicie górę, to wtedy uważam, że to powinno się zawrzeć w waszej rozgrzewce. Teraz będziemy pracować nad taśmą tylną i przednią i tutaj zaczynamy tak, z ukłonu japońskiego przechodzimy w pozycję psa z głową w dół. Nie, nie jestem dobra w... ale tak, wydaje mi się, że to jest pies z głową w dół. I tutaj pracujecie na tym, żeby jak najmocniej rozciągnąć te plecy i żeby jak naj... Pamiętajcie tylko, że jak macie psa z głową w dół, to te łopatki jak najbardziej ściągnięte. Oczywiście im bardziej jesteście rozciągnięte, tym możecie te stopy bardziej położyć na ziemi, e, więc to też jest bardzo fajne. Tylko tu pamiętajcie, że nie, so, nie stoicie sobie w miejscu, tylko to jest e, ruch dynamiczny.
I też osiem, osiem, sześć, osiem razy możecie zrobić to ćwiczenie. I teraz fajne ćwiczenie dotyczące mobilizacji stawu biodrowego i aktywacji pośladków, czyli coś, co wielu osobom by się przydało. No i tutaj teraz właśnie stawie, stajemy, tak jak widzicie, tutaj też jest y, bardzo ważna ta nauka podporu, którą, o której mówiłam Wam w pierwszym challenge'u, jak pokazywałam Wam ćwiczenie na pośladki, czy jak dobrze ustawić um, ręce względem tułowia i jak wkręcić łopatki i tak dalej, więc tutaj Was odeślę, żeby nie przedłużać tego filmu. Czyli kolano idzie w dół, w górę, stopa idzie w dół i robicie jak największe okręgi możecie, nie ruszając tułowiem, bo tutaj właśnie ma pracować przede wszystkim poślad, przede wszystkim pośladki i pośladkowy wielki i średni yy, i musicie mocno trzymać brzuch. Właśnie tutaj dlatego jest ta mobilizacja stawu biodrowego, żeby on był jak najbardziej mobilny yy, i no nie wyjdzie Wam to w momencie, kiedy będziecie sobie pomagać tułowiem. Więc yy, tutaj na stronę też osiem dziesięć razy. Później przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. I tutaj pracujemy nad taśmą i spiralną, i przednią, i tylną, e, czyli leżymy sobie na, na razie na plecach i prawa noga idzie do lewej nogi e, i teraz właśnie robicie sobie tak po sześć razy na stronę, obracacie się później na brzuch i to samo e, też sześć osiem razy na stronę. No i kolejne ćwiczenie też fajne na rozgrzewkę, czyli leżycie sobie, nogi wyciągnięte, ręce wyciągnięte i wstajecie, dotykacie stóp. Brzuch tutaj musi być napięty i też osiem dziesięć razy. Każdego ćwiczenia możecie robić tak z osiem dziesięć razy, tylko pamiętajcie, żeby cały czas to było dynamiczne. I kolejne to już jest taki ostatni fajny, fajne ćwiczenie przede wszystkim, jeżeli chodzi o trening nóg, który możecie wykonywać, ale też tutaj wszystko, praktycznie wszystko tutaj działa, czy jeżeli jesteście w stanie to dobrze zrobić, no to jest super, tu jest praca nad mobilnością e, i stawu skokowo-goleniowego, i e, otwieranie mm, biodrowo-lędźwiowego, i nad właśnie nad pracą nad całą obręczą e, biodrową, czyli sobie stajecie, później e, kładziecie stopy, to znaczy nie chcę opisywać tego ćwiczenia, bo dokładnie nie widzicie, ale tutaj to jest fajne w momencie, jeżeli macie butt wink, czyli zawija Wam się tyłek przy przysiadach i chcecie nad tym popracować, to możecie właśnie coś takiego włączyć sobie przed treningiem. Na pewno fajnie Wam się sprawdzi, tutaj osiem dziesięć razy. To już jest taki kompleks trochę, bo to nie jest jedno ćwiczenie, tylko jest kilka połączonych po prostu w jedno. I tak właśnie wygląda stretching dynamiczny ostatnie, czyli tonizacja. I tonizacja służy temu, żeby napiąć te mięśnie, które są już zmobilizowane i rozciągnięte, bo takich mięśni nie powinno dawać się pod ciężar. One najpierw znowu muszą uzyskać to napięcie. No i teraz co tutaj możecie robić? Deska, bardzo powolny, na przykład przysiad z T R X-em, bardzo wolny, wolna pompka. W zależności też od tego, co ćwiczycie, ja najczęściej po prostu robię deskę, bo deska zawsze się przyda. Deska jest po prostu rewelacyjnym ćwiczeniem w momencie, jeżeli jesteście w stanie i umiecie poprawnie je wykonać. Więc, a przy desce po prostu napina się wszystko, więc to jest y, bardzo fajne ćwiczenie. Czy właśnie na przykład przysiad. Ym, I tak właśnie wygląda rozgrzewka, jak widzicie, trochę tego jest, y, ale mam nadzieję, mam, y, wybaczcie, że trochę długi film, czekajcie, bo dziecko mi się chce wbić. E, wybaczcie, że taki długi film, ale chciałam jak najlepiej to e, opowiedzieć. Mam nadzieję, że Wam się przyda, dajcie znać, czy tak. E, spróbuję wszystko złączyć jeszcze taki krótki film na Instagramie, żebyście w razie co mogły sobie e, ten film zapisać i brać ze sobą na trening. Um, dajcie znać, jakie jeszcze tematy Was interesują, czy ten film Wam się przydał. Mam nadzieję, że tak. A teraz dziękuję Wam już bardzo za oglądanie, za oglądanie, nie będę przedłużać. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!